Co prawda jednostka była użyta hektar, a to jest niewielka powierzchnia i to są niewielkie kwoty tak naprawdę, które uważam no, w żaden sposób no, nie zasilą naszego budżetu, tak? I dlatego uważam, że gdyby była to forma dzierżawy, to tak naprawdę to my możemy stawiać warunki, za jaką kwotę, bo jest to nasza własność. I w ten czas, myślę, byłoby to korzystniejsze. To tutaj prosiłbym ewentualnie parę zdań pod względem właśnie tym ekonomicznym, tak? Tę argumentację ekonomiczną, finansową po prostu, żeby pan mógł ewentualnie nam się podzielić.
Ktoś z Państwa radnych jeszcze? Proszę bardzo, radny Waldemar Kaszuba.
Dziękuję Panie Przewodniczący, Szanowna Rado. Ja chciałem powiedzieć tylko, że na przykładzie Gdyni, drodzy Państwo, obrzeża Gdyni to jest cena najmu gruntu około 5 zł za metr. Nie będę tu się rozbijał o te dziesiąte części, ale powiedzmy wynajęcie hektarowej działki u okolice ulicy Hutniczej końca w linii prostej tam do oczyszczalni nie ma kilometra, to jest rząd 50 tysięcy złotych miesięcznie, tak? I tutaj ja myślę, że jest o co powalczyć. Na komisji żeśmy dużo o tym rozmawiali. Ja wiem, że PEWiK jest dobrym płatnikiem podatkowym, ale tak jak tu już kilka razy wspominałem, mamy jakby trzech gigantów na terenie naszej gminy, którzy płacą tylko podatki i tylko podatki, nie biorą w ogóle udziału w życiu gminy. Dlaczego? Nie wiem. Mamy przykłady, nie wiem, Bełchatowa i te Puławy, nie Puławy, to dzięki tym zakładom te gminy tam funkcjonują, żyją. A tutaj po prostu my borykamy się z uciążliwością tego typu zakładów. Ja wiem, że oni przerabiają też nasze ścieki, nam dostarczają też wodę, ale pamiętajmy, że nie tylko nam, tak? Tu cała Gdynia, Reda, Rumia, wszyscy jakby korzystają z usług tej firmy. Nie jest to firma charytatywna, tylko płacimy słone pieniążki za to wszystko i ja tu nie widzę powodu, dlaczego mielibyśmy dla nich stosować jakąkolwiek taryfę ulgową. A powiedzenie, że chcemy wszystko ujednolicić, no to chyba na moje to jest nie na miejscu. Dziękuję.
Proszę bardzo, radna Mirosława Piotrowska.
Kwestią PEWiK-u to jest nie tylko teren pod oczyszczalnią, ale jednocześnie i kanał. I panie wójcie, jak już jest ta sytuacja, że oni, czyli dyrektor PEWiK-u chce te tereny pod tak zwaną dzierżawę wieczystą na 99 lat, a co z kanałem? Kanał, z tego co wiem, to mamy zawartą umowę użyczenia, czyli za darmo w ogóle korzysta. Kiedy tu nastąpi porządkowanie, bo PEWiK porządkuje dla siebie w sposób korzystny. To, co powiedział tu radny Puchna, dzierżawa, a dzierżawa wieczysta to dwie jakby różne formy korzystania z nieruchomości. Przy dzierżawie wieczystej i przepisach dzierżawy wieczystej po jakimś czasie PEWiK za symboliczną kwotę wykupi.
Proszę bardzo, radny Marcin Buchna.
Ja tylko, panie przewodniczący, jakbym mógł prosić o wyświetlenie tego załącznika graficznego. Ja mam jeszcze pytanie, panie wójcie, tutaj, bo rozumiem, że przedmiotem tej uchwały jest ten teren, który jest zakreślony na niebiesko. To są tutaj trzy nieruchomości. Jedna nieruchomość tak naprawdę.
6 nieruchomości, no ale to jest...
Bo jeszcze Kazimierz.
Nie, to jest ten.
Czyli ten załącznik, rozumiem, jest niekompletny, tak?
To jest... Nie, jest kompletny.
Tylko
To jest, dotyczy 6 działek w miejscowości do użytkowania zwanych.
A rozumiem, że tam widzę ten... Dobrze, okej, widzę po prostu, że te dwie małe prostokąciki, po prostu, że tam chyba są działki takie drobne jeszcze, bo to z tego chyba wynika po prostu, tak? Ilość tych działek, ale chodzi mi konkretnie o ten teren, który tutaj taki ma podłużny prostokąt i nie wiem, proszę mnie wyprowadzić, jeśli się mylę, bo to wskazuje na to, że to jest jakaś droga dojazdowa. Tutaj ja może wskażę ten teren. Mówimy o tym, bo jest połączenie po prostu jakby dwóch. Widać, że ten teren łączy dwa ciągi komunikacyjne, które z tego załącznika graficznego chyba się tutaj wykreślają. Jeśli będzie to użytkowanie wieczyste, szanowna Rado, To też proszę pamiętajmy, że prawo do tego gruntu będzie miała spółka, tak? Ta, która tak naprawdę no, robi biznes. Ja nie wiem, czy to będzie korzystne po prostu również dla nas, dla gminy, że my sobie po prostu jakby paraliżujemy w ten sposób po prostu, czy zmniejszamy ciągi komunikacyjne, tak? No bo czym więcej ich jest, tym lepiej się poruszać, tak? To też prosiłbym wziąć pod uwagę, bo tutaj chyba jednak powinien być ten teren szczególnie po prostu wyłączony. Ten komunikacyjny po prostu, który tutaj się nam nakreślił, że jest połączeniem tych pozostałych dróg, które widać po jednej stronie i po drugiej. Dlatego chciałbym ewentualnie, jeśli pan wójt by pozwolił, żeby wyjaśnić tę kwestię po prostu i czy można byłoby wnioskować o zmianę tej uchwały w pewnym zakresie.
Proszę bardzo, wójt Marcin Majek.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, odpowiadając tutaj na to pytanie pana radnego Marcina Buchry odnośnie konkretnie tą nieruchomość, to nie jest nieruchomość drogowa. To jest nieruchomość, gdzie jest zlokalizowany kolektor, gdzie płyną ścieki jeszcze nieoczyszczone, które wpływają po prostu do oczyszczalni ścieków. Do tej oczyszczalni wpływają dwa główne kolektory. Jeden, właśnie ten, o którym mówimy, on wpływa od strony Rumi, to jest tak zwany WRR, czyli Wejherowo-Rumia-Reda, a drugi od strony, powiedzmy, południowej, od strony Gdyni, to jest ta druga nitka, którą widać na tym rysunku. Także to nie jest absolutnie żaden ciąg komunikacyjny. Mało tego, ta działka jest w ogrodzeniu spółki Pewik, to jest gdzieś jakaś zapowiedź po prostu historyczna, że te wszystkie działki kiedyś były w jednolity sposób po prostu przekazane jakby do zarządzania spółki Pewik. To tylko o to chodzi, nie ograniczamy żadnych komunikacyjnych.
Proszę bardzo, panie radny.
Dziękuję panie wójcie za wyczerpującą odpowiedź i ostatnie mam tylko pytanie i dziękuję panu przewodniczącemu za wyrozumiałość. Czy w związku z tym, że to jest działka, pod którą przebiega kolektor, czy na dzień dzisiejszy gmina Kosakowo czerpała z tego korzyści z bezumownego korzystania, bo rozumiem, że jeśli na naszej nieruchomości był kolektor, który odprowadzał, czyli instalacja liniowa, czy my jako gmina czerpaliśmy korzyści po prostu finansowe z tego tytułu? Bo jeśli tak, to prosiłbym powiedzieć po prostu tu szanownej Radzie, jakie to były korzyści, bo teraz jeśli jesteśmy przy tej kwestii finansowej, że mamy tutaj zdecydować o dzierżawie wieczystej, to być może nam się to nie kalkuluje, bo jeśli takie korzyści były, to chcielibyśmy po prostu wiedzieć, co jest dla nas korzystniejsze. Czy dzierżawa wieczysta, którą mamy podjąć, czy po prostu to, co już spółka była zobowiązana płacić do gminy, o ile płaciła. Proszę parę słów na ten temat.
Szanowni Państwo, na dzień dzisiejszy gmina Kosakowo raczej nie miała z tego żadnych dochodów z tytułu jakiegokolwiek bezumownego korzystania z tych nieruchomości. Po to robimy właśnie ten ruch, żeby uregulować po prostu, żeby nie było żadnego bezumownego korzystania, tylko żeby było normalnie uregulowany jakby status prawny tych nieruchomości. My ze spółką Pemik odnośnie tych gruntów rozmawialiśmy i korespondowaliśmy już chyba ze 2 lata. To jest bardzo skomplikowane i jednocześnie trochę się odniosę do tego, co mówiła też pani radna Mirosława Piotrowska, kwestia regulacji kanału zrzutowego. Kanał zrzutowy faktycznie do tej pory w żaden sposób można powiedzieć, że nie był jakby jakoś usankcjonowany, natomiast na chwilę obecną traktujemy to, że to jest po prostu instalacja i tam będzie po prostu, to będzie zorganizowane poprzez służebność przesyłu na tych nieruchomościach, na nieruchomościach gminnych. Także dążymy do tego, żeby ta kontrola trochę nad gruntami gminnymi była, że tak powiem, zachowana, żeby sposób korzystania był po prostu jakoś prawnie unormowany.
To nie będzie służebność przesyłu, tylko użytkowanie wieczyste.
Pan wójt się odnosił do innego tematu, a do tego, co pani radna poruszyła w tym zakresie. Drodzy Państwo, czy...
O finansową kwestię pytamy, to czyli nie było korzyści żadnych. Gmina nie miała i nie ma
Analiza.
Nie, pan wójt mówił.
i nie przewiduje, że będzie chciała.
Pani radna, przewodnicząca komisji dokładnie podała nawet wartość, jaka ma wpłynąć do budżetu gminy w tym temacie.
500 zł za hektar,
Tak, ale jaka mogłaby wpłynąć, bo
Z tego tytułu znaczy.
to 500 zł?
tak, moje pytanie, panie przewodniczący, było, żeby podać analizę, tak, z tytułu właśnie przesyłu, tak, no bo jeśli mamy instalację na swoim gruncie, to jest taka, można pobrać podatek od przesyłu po prostu, czyli od instalacji. Można pobrać dzierżawę od gruntu, w związku z tym, że dzierżawimy grunt na taką funkcję. I czy taka analiza po prostu była wykonana względem tego, co państwo proponujecie, co pan wójt zaproponował?
Ktoś z Państwa radnych jeszcze ma pytania?
Czekam na odpowiedź.
Czy możemy od pana wójta uzyskać odpowiedź?
Dziękuję. Panie radny, to jest poza zakresem, to pytanie, które pan pyta, poza zakresem projektu uchwały. Zatem przejdziemy do... Nie ma więcej pytań.
Mogę zabrać głos bardzo istotny tutaj.
Nie.
No dlaczego nie?
Nie.
Chodzi o przepisy.
Przechodzimy, drodzy Państwo, przechodzimy do...
Państwo niedawno dawaliście absolutorium wójtowi, a się okazuje, że działki gminne były po prostu nieprawnie użytkowane?
Spokój teraz.
Panie radny, ja bym prosił tak o spokój. Przechodzimy do głosowania.
Tu jest ominięcie ustawy, żeby przysporzyć Pemikowi korzyści.
Głosujemy. Drodzy Państwo, proszę.
Udzielić głosu.
To nie jest kwestia formalna, pani radna.
Przecież to nie o to chodziło, tylko tamtego otrzymali.
Chciałabym przekazać informację bardzo istotną.
Jest bardzo istotna informacja.
Drodzy Państwo,
Panie Przewodniczący, działa pan na szkodę gminy.
Dlaczego nie chcemy posłuchać?
drodzy Państwo, w dniu dzisiejszym rano była komisja. Można było wszystkie kwestie sporne, wątpliwości wyjaśnić i to było odpowiednie miejsce, i żebyśmy też na sesji, przynajmniej w większości gronie byli wtedy przygotowani na tyle, że nie mamy wątpliwości.
No to jak jesteśmy tacy przygotowani, to proszę udzielić odpowiedzi na to pytanie.
Drodzy Państwo,
Naprawdę to nie jest, to jest jedno zdanie.
przechodzimy do głosowania, drodzy Państwo. Nie udzielam głosu. Jesteśmy teraz przy głosowaniu.
Ja myślę, że pan działa na szkodę gminy i to będzie istotne, bo w tej chwili użytkowanie wieczyste można będzie zmienić na własność, a dzierżawy nie będzie można.
Przechodzimy, drodzy Państwo, do głosowania. Proszę o spokój. Proszę o spokój.
I to jest istotne, co pan Buchna powiedział.
Drodzy Państwo, głosujemy nad podjęciem uchwały dotyczącej wyrażenia zgody na oddanie w użytkowanie wieczyste nieruchomości gruntowych położonych w obrębie Dębogórze, gmina Kosakowo, działki numer 366 na 3, 366 na 4, 367 na 3, 367 na 4, 409 na 3 i 371 na 10.
Za chwilę będziemy tylko patrzeć, że kanał po naszych terenach, tak?
Głosujemy elektronicznie. Jeszcze mamy... Dobrze, wszyscy Państwo radni zagłosowali. Dziękuję. 13 radnych głosowało. 6 głosami za, przy 4 głosach przeciwnych i 3 głosach wstrzymujących podjęliśmy uchwałę. Kolejny projekt uchwały dotyczy wyrażenia zgody na oddanie w użytkowanie wieczyste nieruchomości gruntowych położonych w obrębie Kazimierz, gmina Kosakowo, działki numer 917 na 6, 918 na 1 i 1007 na 3. Proszę bardzo o opinię Komisji do Spraw Finansów i Strategii Rozwoju.
Komisja 4 głosami za i 2 wstrzymującymi pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Proszę bardzo, radny Marcin Buchna.
Prosiłbym o wyświetlenie tych nieruchomości.
Ja mam, Szanowna Rado, Panie Wójcie, drodzy goście, drodzy mieszkańcy, ja mam w związku z tą sytuacją wcześniejszą kolejne pytanie. Czy również te nieruchomości dotyczą tego samego podmiotu i tutaj Państwo zmierzacie do tego, żeby ten stan prawny po prostu naprawić? I chciałbym ewentualnie od Pana Wójta usłyszeć właśnie, bo tutaj mamy jedną działkę, widać dosyć o znacznej, dosyć znacznej powierzchni, zaś pozostałe te dwa prostokąciki, czy to są też tereny przyległe do kanału zrzutowego, a ten pozostały, czy to jest teren ujęcia wody, czy ewentualnie ma inną funkcję, żeby Pan mógł tutaj jakby w dwóch zdaniach po prostu zobrazować te nieruchomości po prostu i w jakim celu one mają być przeznaczone pod użytkowanie wieczyste.
Dobrze, proszę bardzo, panie wójcie.
Szanowni Państwo, ja częściowo odpowiedziałem przy poprzedniej uchwale. To są trzy działki, które są zlokalizowane przy ujęciu wody. To jest w bliskim sąsiedztwie miasta Reda. Działki nie graniczą w ogóle z kanałem zrzutowym. Są dwie działki, które graniczą z... Sekundkę. Które graniczą z drogą popiołową. Natomiast mówię, te wszystkie trzy działki, jeżeli Państwo popatrzą na wszystkie działki dookoła, to te działki są w użytkowaniu wieczystym spółki PEWiK. Te trzy działki z jakichś, że tak powiem, trudnych do określenia na chwilę obecną, że tak powiem, sytuacji nie zostały wówczas przekazane w użytkowanie wieczyste. Natomiast ideą jest taką, żeby mieć jednolity sposób po prostu zarządzania tymi nieruchomościami.
Panie wójcie, dziękuję za tą odpowiedź, ale pan sam zaprzecza sobie, ponieważ pan z jednej strony mówi, że są w użytkowaniu wieczystym, a z drugiej strony trzeba je po prostu w użytkowanie po prostu tutaj uchwałą Rady wprowadzić. Także na dzień dzisiejszy te trzy działki, rozumiem, są własnością gminy Kosakowo i gmina Kosakowo jest właścicielem i rozumiem, albo proszę mi powiedzieć, w jaki sposób spółka PEWiK korzysta z tych nieruchomości. Na jakiej podstawie prawnej spółka PEWiK korzysta z tych nieruchomości? Proszę mi odpowiedzieć na to pytanie.
Panie radny, ja już tłumaczyłem to na komisji. Na dzień dzisiejszy one nie są w użytkowaniu wieczystym. Jeżeli pan by dokładnie posłuchał to, co chwilę temu powiedziałem, to sąsiednie nieruchomości są w użytkowaniu wieczystym. Jeżeli popatrzy pan na całą mapkę, jest cały prostokąt, gdzie jest zakreślony, że tak powiem, strefa ujęcia wody i tam jest w tej chwili raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10 działek, które są w użytkowaniu wieczystym, o ile dobrze naliczyłem. I nie wiadomo z jakich przyczyn te trzy działki wówczas nie zostały przekazane w użytkowanie wieczyste. W tej chwili chcemy to uregulować. Finalnie Z tych terenów i tak korzysta, że tak powiem, spółka PEWiK, bo tam są strefy ujęcia wody. I uważamy, że najlepszym rozwiązaniem będzie, jeżeli całość będzie po prostu w jednej strukturze, powiedzmy sobie, administracyjnej.
Tak, tylko ja powielę swoje pytanie. Na jakiej podstawie prawnej spółka PEWiK do dnia dzisiejszego, jeszcze przed podjęciem uchwały, użytkowała ten grunt? Czy pan mi jest powiedzieć w stanie, jako wójt?
Znaczy na dzień dzisiejszy ja tego nie odpowiem. Ja rozmawiałem po prostu od dłuższego czasu nad kwestią uregulowania sposobu korzystania z tych gruntów i to w tej chwili jest jakby finał tych działań.
Rozumiem, dziękuję za taką odpowiedź, chociaż tutaj właśnie nasuwa się taka refleksja po prostu odnośnie tego absolutorium, po prostu, drodzy Państwo, czyli mamy nieruchomości, które pan wójt nie wie, na jakiej podstawie prawnej po prostu są użytkowane, nasze gminne. Dziękuję.
Ktoś z Państwa radnych ma jeszcze pytania? Nie widzę. Przechodzimy zatem do głosowania. Państwo, głosujemy nad podjęciem uchwały dotyczącej wyrażenia zgody na oddanie w użytkowanie wieczyste nieruchomości gruntowych położonych w obrębie Kazimierz, gmina Kosakowo, działki nr 917 /6, 918 /1 i 1007 /3. Głosujemy elektronicznie. Jeszcze nie wszyscy Państwo radni. 13 radnych głosowało. 5 głosami za, przy 5 głosach przeciw i 3 głosach wstrzymujących nie podjęliśmy uchwały. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały dotyczącego zawarcia porozumienia między gminą Kosakowo a powiatem puckim na realizację zadania publicznego. I proszę bardzo o opinię Komisji do Spraw Finansów i Strategii Rozwoju.
Komisja Finansów i Strategii Rozwoju dwoma głosami za i czterema głosami przeciw nie chce tej umowy z powiatem.
Dobrze, dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Proszę bardzo, radna Mirosława Piotrowska.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowna Rado, goście.
Wśród osób, które były przeciwne, byłam również ja. Z tego względu, że 29 tysięcy dla powiatu za zadania, na zadanie, za które odpowiada powiat, to dla mnie jest nie do przyjęcia. Chociażby z formalnego punktu widzenia. To, że powiat ma problemy finansowe i nie zaplanował sobie stosownych pieniędzy, które miały pokryć koszty przesyłanej do mieszkańców Kosakowa korespondencji, konkretnie poczta na zapłacenie faktur na rzecz poczty, to powiat nie wie, że u nas się dynamicznie rozwija gmina i my mamy płacić teraz za to, że mieszkańcy nasi otrzymują korespondencję z powiatu. To dla mnie jest kuriozalna sprawa i nie do przyjęcia.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Zapytałem pana wójta, czy pan wójt się orientuje, czy inne gminy też takiej pomocy udzielają powiatowi. Dziękuję.
Inne gminy tak dużo nie budują jak my i stąd nie ma takiej potrzeby takiej ilości korespondencji.
Dobrze, ktoś z Państwa...
Albo jest jakaś równość i wszyscy płacą za listy, albo są tacy, którzy płacą, albo tacy, co nie płacą. To mi się nie podoba.
Jest, bo mają.
Jeszcze, jeśli można, to pani sekretarz takie pytanie, bo pani pewnie będzie zorientowana, doskonale wiedziała. My jako Urząd Gminy Kosakowo rocznie za korespondencję jakie koszty ponosimy?
Już ja Państwu mówię. Tak jak mówiłam dziś rano na komisji, zwrócił się właściwie od roku faktycznie ta dynamiczna praca, którą widzicie Państwo w formie uchwał, a pracownicy odczuwają w trakcie przygotowania tych uchwał, to ma też pokłosie, okazało się w starostwie powiatowym. Postępowania administracyjne, które są prowadzone na rzecz naszych działań, właściwie drogowych w większości, zarówno w ubiegłym roku, jak i w tym znacznie wykraczają poza plany. I z relacji tutaj wiem, że 2/3 wydatków właśnie Poczty na takie postępowania administracyjne dotyczą spraw gminy Kosakowo. I stąd też właśnie wpłynęło pismo z Wydziału Finansów Starostwa Powiatowego w Pucku, które przedstawia, że sprawy prowadzone przez Wydział Architektury i Budownictwa Starostwa Powiatowego w Pucku wynikające z inwestycji drogowych realizowanych przez gminę Kosakowo. Zwracam się do pana wójta z prośbą o udzielenie powiatowi puckiemu pomocy finansowej. Pomoc ta pokryłaby koszty przekazanej niezbędnej korespondencji stronom biorącym udział w postępowaniach oraz koszt ogłoszeń prasowych. Myśmy tutaj doszli do wniosku, że to jednak te postępowania wchodziłyby w grę. Wiemy również po sytuacji w gminie Kosakowo, że faktycznie w gminie 200 tysięcy złotych rocznie to jest właśnie ta obsługa poczty, więc wiemy, że te koszta szalenie wzrastają. No i tutaj mówię, po zeszłym roku powiedzmy nie odnieśliśmy się do tego. W tym roku trwały te rozmowy pana starosty z panem wójtem i wójta z panią skarbnik Starostwa Powiatowego. I tak jak wójt jeszcze na komisji uściślił, że powiedzmy porówno w wydatkach jest jakiś procent normalnego, bieżącego załatwiania spraw gminy w powiecie, ale nadto to, co tutaj wnioskują, to jest to nadto, które wynika z bardzo dużej aktywności i pracy, którą wykonujemy tutaj, a później przekłada się to na wydatki Starostwa Powiatowego w Pucku. No i jest to jakiś precedens na pewno, natomiast no myślę, że w ramach, jak sama nazwa mówi, jest to jakieś porozumienie, które byłoby oczywiście konsekwencją państwa decyzji podjęcia uchwały. Musiałaby być zawarta umowa i porozumienie i to po stronie powiatu stawiane by były wymagania, aby jak zwykle bardzo rzeczowo przedstawić rozliczenie tych wydatków i myślę, że właśnie na podstawie jakiejś ilości spraw i przede wszystkim wskazania w fakturach usług Poczty Polskiej, że dotyczyło to spraw mieszkańców gminy Kosakowo.
Dziękuję. Proszę bardzo, radna Bożena Roszak.
Wysoka Rado, Panie Wójcie, proszę mi powiedzieć, tą kwotę, którą tutaj jest wnioskowana, to była propozycja z powiatu o tą kwotę 29 tysięcy, czy to jest wyliczone z ogólnej całej puli przeznaczonej na korespondencję?
W piśmie mamy wskazaną kwotę na 29 tysięcy i są tu zawarte postępowania oraz koszty tych ogłoszeń prasowych. I myśmy tutaj już te ogłoszenia prasowe jakby darujemy, natomiast nie będziemy w to absolutnie gdzieś wkraczać, ale no sam fakt tego informowania stron biorących udział w postępowaniach.
Bierzemy to pod uwagę i po prostu wiemy też i mamy doświadczenie, jak znacznie wzrosły koszty usług Poczty Polskiej. Zresztą Państwo wiecie, że od 2 lat bodajże weszliśmy w progi zamówień publicznych i my również organizujemy przetargi. I na komisji też wspominałam, że jest to trochę, ale to tak na marginesie jednym zdaniem, że jest to trochę taki monopol i tutaj jakby nie ma na to na razie rady. I my to wiemy, czyli tu po stronie administracyjnego zarządzania i organizacji wiemy, że te koszty szalenie wzrosły. Wiemy również, że ilość spraw prowadzonych w starostwie w Wydziale Architektury i Budownictwa jest proporcjonalnie niebywale wyższy niż innych gmin, miast powiatu puckiego.
W związku z tą współpracą, która... Mogę, panie przewodniczący? W związku z tą współpracą, co pani mówi, z tym, co się dzieje, tak jak u nas w gminie Kosakowo, może przyjmiemy albo zmniejszmy tą kwotę i wspomóżmy, jak to mówią, sąsiada dla tej dalszej współpracy, która jest na chwilę obecną. Dziękuję.
Proszę bardzo, panie radny.
Ja mam takie pytanie, czy procedury uzyskiwania pozwolenia na budowę to są darmowe procedury?
Nie, opłata skarbowa jest.
Czy to nic nie kosztuje? Czy na przykład mapa do celów projektowych nie kosztuje? Czy uzyskiwanie pozwoleń na budowę?
Dokładnie.
Czy powiat, że tak powiem, charytatywnie tutaj wszystko robi? Czy są różne opłaty skarbowe? Bo ja, o ile ja pamiętam, to jak ktoś coś buduje, no to dużo pieniążków płaci na te wszystkie różne rzeczy. Więc utyskiwanie z ich strony, że my tu dużo budujemy i oni mają takie straty, to ja nie wiem, to niech oni może te pieniądze, które uzyskują z tych wszystkich opłat proceduralnych, niech nam oddadzą. Dziękuję.
Tu chodzi o zridy, a nie o opłaty od mieszkańców.
Dobrze, proszę bardzo.
Inwestycje drogowe gminy.
Radna Alina Szydowska.
Tak się składa, że powiat bardzo dynamicznie z nami współpracuje, a my z powiatem. We wszystkich zakresach. I również w zakresie opłaty pocztowej. Skoro my negocjujemy, skoro robimy przetargi na opłaty pocztowe, tak zrozumiałam od pani skarbnik, pani sekretarz, tak?
Tak, ogłaszamy przetarg.
To może byśmy przejęli na siebie obowiązek całkowicie opłaty i opłata jest zryczałtowana, wynegocjowana.